Ja i chłopak? Część pierwsza. Doskonałe na jedzenie. Już. O matko. Już.
Hej, to ja.
No, nawet sobie śniadanie nie można zjeść.
Wiem, właśnie piję sobie poranną kawę.
Ty możesz pić, a ja nie.
Przecież widzisz, jak piję kawę.
No przecież.
Ta, ta. Może byś wpadła dzisiaj do mnie? Z kim gadasz, skarbie?
A po co?
A z nikim, z nikim.
A po co?
No nie wiem, tak sobie pogadać.
No sama nie wiem.
No, strzelaj, strzelaj! Strzelaj! Może być troszeczkę ciszej. Sorry, strzela Polska. No i patrz, pudło. O! Trzeba kupić nowy telewizor, bo ten chyba się zepsuł. No to co ty na to?
Okej, już się zbieram.
No dobra, okej. Pa.
Trudno, śniadanie nie zjem. Może trochę. Ach, co zaś.
Nie, śniadania tylko szybciej do mnie!
Mm, dobra. Tyk. Co mi tak zależy? Dobra, ubiorę się w coś. Hmm, co by tu wybrać? Nie wiem, to. To no to najpierw. Hmm, jak wygląda? Ale no nie wiem. Jeszcze dalej. Hmm. A co? Wyglądam jak wojna światowa. No nie. Hmm. Modne, ale nie. Raczej wybiorę to. Mam perukę taką fajną. No, rewelacyjnie. O, kostka. To i...
Dzień dobry, Rose. Rose puszysta.
Dzień dobry. Um, tak.
O, już idę, idę, idę. Witaj.
Um, cześć.
No wejdź, wejdź. Um,
Okej.
hej, Rose.
Żółty.
No.
Cały czas zapominam.
Usiądź, jesteś w dobrym miejscu. Jak musisz na świecie. Chcesz kawy tutaj? Tutaj?
Um, ja chciałabym herbatę.
Ach, zacięło się mnie na tego. No. Dziadostwo. Skarbie? Tak. Może byś to naprawił? Utknęła mi herbata. Dziadła. Dzięki. Wiesz, zrobiona.
Mhm. To co tam u ciebie?
No dobrze, właśnie grałam w Movie Star Planet. Byliśmy trzeci raz V I P-em.
No.
No, a potem no, nie mogę to nabić.
I co, masz nadal szósty level? No a ja nie, no ja jestem prawie dziesiątego, mam dziewiąty, nie?
No widzę, widzę, wiem. Może wejdziemy, co?